Ta osoba wciąż czuje, mimo że mówi, że nie, mimo że udaje, że już minęło, mimo że śmieje się z czegoś innego, patrząc na kogoś innego. Wciąż czuje. Można to dostrzec w sposobie, w jaki unika rozmowy o tobie. W ciszy, gdy słyszy twoje imię, w pośpiechu, by zmienić temat, w spojrzeniu, które twardnieje tylko po to, by nie załamać się. Ta osoba stara się iść dalej, stara się wykorzystać czas, stara się przekonać, że tak było lepiej. Ale nie było. Nie w środku. Nie dlatego, co pozostało nierozwiązane, bo nikt po tobie się nie dopasował. Nikt nie potrafił dotknąć tam, gdzie ty dotykałeś. Nikt nie miał tego sposobu patrzenia, który przenikał bez pytania o pozwolenie. A najgorsze jest to, że ta osoba dostrzega to za każdym razem, gdy próbuje wymusić nowy początek. Za każdym razem, gdy kładzie się obok kogoś innego i myśli, że powinna czuć coś innego, ale nie czuje. Tęskni za tobą. Złości się czasem. Z dumą bardzo często, ale tęskni. I to nie tylko tęsknota za tym, co było piękne. To tęsknota nawet za tym, co bolało. Bo to było prawdziwe, było intensywne, było wszystkim naraz. Ta osoba wciąż pamięta ton twojego głosu. Rzeczy, które powiedziałeś tylko raz. Sposób, w jaki mówiłeś wszystko w porządku i sprawiałeś, że wszystko naprawdę się udawało. Ta osoba to trzyma, mimo że zaprzecza. A jeśli próbujesz powiedzieć, że zapomniała, to kłamstwo. Zapomnienie to nie to. Zapomnienie to niereagowanie wewnętrznie. A ta osoba wciąż reaguje. Serce wciąż przyspiesza, gdy przypadkiem widzi coś twojego. Oddech wciąż się zatrzymuje. Klatka piersiowa wciąż się zaciska. A wiesz dlaczego? Bo nie zamknęliście drzwi. Bo wciąż było więcej do zrealizowania. Bo zostały niewypowiedziane słowa. A to, co nie jest rozwiązane, staje się wieczną obecnością. Ta osoba stara się przyzwyczaić, ale nie akceptuje, bo w głębi duszy, nawet bez przyznawania się, wciąż cię chce. To nie brak wysiłku. Ta osoba próbuje. Próbuje każdego dnia, w milczeniu, z siłą, której nikt nie widzi. Ale zapomnienie o tobie nigdy nie było kwestią czasu. Nigdy nie chodziło o to, by iść naprzód. Chodziło o poczucie, że wciąż jesteś obecny, nawet po tym, jak wszystko się zakończyło. Ta osoba budzi się, a pierwsza myśl to nieobecność. Nie jakaś pusta przestrzeń, ale pusta przestrzeń specyficzna. Ty, ile by nie próbowała zająć umysłu, odwrócić uwagę ciała, przekonać serce, percepcja wraca, nieproszona, uporczywa, sroga. Bo kiedy uczucie jest prawdziwe, nie podlega logice, nie odpowiada na polecenia, nie znika z woli. Ta osoba już powiedziała sobie skończone, ale ciało nie usłyszało, serce nie zrozumiało, pamięć nie zaakceptowała.
Ty wciąż tam mieszkasz, w przerwach, w oddechach, w małych rozproszeniach, gdzie tęsknota się ukrywa. Ta osoba stara się uśmiechać, ale uśmiech trwa tylko tak długo, jak długo myśl nie powróci. A ona zawsze wraca. Zawsze. Bo były rzeczy, które przeżyliście, których nikt inny nie zaoferuje. Ani nie naśladować, ani nie osiągnąć. I ta osoba zdaje sobie z tego sprawę za każdym razem, gdy próbuje zastąpić. Próbowała innych ramion, innych dotyków, innych głosów, ale nie pasowały. Nic nie dotknęło tak głęboko, bo to, co stworzyliście, to nie była tylko więź, to był wpływ. To była trauma i uzdrowienie zmieszane w tym samym uścisku. To była miłość ze wszystkim w środku, łącznie z bólem. I ta osoba wciąż czuje. Czuje, gdy przechodzi obok tamtego miejsca. Czuje, gdy słyszy zdanie, które zwykłeś mówić. Czuje, gdy widzi własne odbicie i dostrzega, że coś tam zostało niekompletne, niekompletne. To jest to. Nic po tobie nie miało kontynuacji. Miało próby, ale nie miało korzeni. Ta osoba szuka cię, nie wiedząc o tym. Czeka na ciebie, nie przyznając się. Śni o tobie, nie chcąc. Czasem zasypia i budzi się z twoim imieniem uwięzionym w gardle. Z klatką piersiową bardziej ścisniętą niż poprzedniej nocy. Z uczuciem, że wciąż brakowało ci zobaczenia tego, co nikt inny nie widział. Ta osoba udawała, że zapomniała, aby przekonać innych, aby wydawać się silna, aby nie ustępować. Ale ciało nie kłamie, tęsknota nie udaje. Nieobecność jest widoczna w oczach, w gestach, w sposobie, w jaki stara się unikać jakiegokolwiek tematu, który cię przypomina. Byli ludzie, którzy przybyli później. Były próby nowej miłości, lecz nie było obecności. I to jest moment, w którym wszystko się ujawnia. Ta osoba nie tęskni za tobą tylko dlatego, że było dobrze. Tęskni, ponieważ to było prawdziwe, ponieważ bolało naprawdę, ponieważ to ty, a ty dalej jesteś. Nawet daleko, nawet cicho, nawet mówiąc, że nie. Ta osoba słucha muzyki i zamyka oczy. Widzi stare zdjęcie i się zatrzymuje. Przewraca wspomnienia, jakby szukała jakiejś wskazówki, która wyjaśni, dlaczego wszystko się skończyło. Ale nie znajduje. Koniec wciąż jest zagadką. Pytaniem bez odpowiedzi. Raną, która się nie goi, bo wciąż jest otwarta. Bo nigdy nie była pielęgnowana. Tylko pchana na bok. Tylko zostawiona sama. I to jest to, co najbardziej trzyma, co najbardziej rani, co najbardziej ciąży.
Ta osoba nie potrafi cię zapomnieć, bo nie pożegnaliście się naprawdę, bo nie powiedzieliście tego, co ważne, bo nosicie w sobie niewypowiedziane słowa, unikanie spojrzeń, przerwane dotknięcia, a ciało pamięta, dusza przypomina, serce domaga się. Ta osoba czuje złość do ciebie, czasami czuje złość do samej siebie, że nie upierała się dłużej, że pozwoliła ci odejść lub że nie poszłaś z tobą. Zadaje sobie pytanie, czy ty wciąż czujesz, czy myślisz o niej tak, jak ona myśli o tobie. Czy czujesz ten sam ucisk, ten sam brak powietrza, tę samą tęsknotę, która nie daje znać. A kiedy nie ma odpowiedzi, tworzy fantazję. Widzi cię, jak idziesz dalej, śmiejesz się, kochasz inną osobę, ale nie wierzy w to, bo nie chce, bo nie znosi, bo wciąż ma nadzieję, nawet kiedy mówi, że nie. Ta osoba wciąż utknęła w historii, którą czas nie zabrał, w wspomnieniu, które nie blaknie, w uczuciu, które nie umarło, stałeś się lustrem. Każda próba ruszenia do przodu przechodzi przez ciebie. Każda możliwa miłość jest porównywana z tym, kim byłeś. Ta osoba nie zapomina cię, ponieważ nie potrafi pozbyć się tej części siebie, która została z tobą. I są części twoje, o których wie. Ty też ich nie oddałeś. Może nadal nosisz kawałki jej, może też czujesz, ale nie mów. I to boli. Wątpliwość, milczenie. Nieobecność tego, co nigdy nie zostało powiedziane. Dostrzega, kiedy oglądasz stories, kiedy lubisz stary post. Kiedy znika, pojawia się, znowu znika. Widzi wszystko. Nawet jeśli udaje, że nie. Ta osoba czekała na wiadomość, na znak, na minimalny gest, który powiedziałby: wciąż myślę o tobie. Ale nigdy nie nadszedł. Albo przyszedł za późno, albo był zimny i wtedy ona się cofa, zamyka się, chowa się, ale w głębi wciąż czeka, bo ta osoba nie chce żadnej miłości. Chce tej, którą miała z tobą, a nawet lepiej, chce, żebyś znów był tym, kim był. Ale czy wciąż jesteś? Czy też czujesz? Czy też pamiętasz? Czy też unikasz słuchania tej piosenki, wchodzenia na tę ulicę, oglądania tego zdjęcia? Czy ty już przez to przeszedłeś? Opowiedz mi w komentarzach. Ta osoba myśli o powrocie, myśli o napisaniu, o powiedzeniu ci wszystkiego, ale rezygnuje w połowie drogi, z powodu strachu, z powodu dumy, z powodu niepewności, czy wciąż tu jesteś, i krąży między tymi emocjami. Na wewnętrznym polu bitwy między podążaniem a odczuwaniem, między zapomnieniem a naleganiem. Tylko ten, kto to przeżył, wie, ten niewidoczny ból, ta obecność, która nie znika.
Ta dostrzegalna nieobecność. Wciąż mieszkasz w ciele tej osoby. W najbardziej wrażliwej części, najbardziej odsłoniętej, najbardziej ludzkiej. I choćby próbowała, nie odszedłeś. Jeszcze nie. Czy to ma dla ciebie sens do tej pory? Napisz tak poniżej. Ta osoba wciąż kocha, nawet jeśli zaprzecza, nawet jeśli milczy, nawet jeśli mówi, że już nic nie czuje. I może czeka, aż zauważysz. Zauważ, kim wciąż jesteście. Zauważ, że nikt inny nie sprawił, że bolało tak samo. Zauważ, że są historie, które się nie kończą, tylko zasypiają. Ta rozmowa się tu nie kończy. Wciąż jest wiele, co ta osoba czuje i nie powiedziała. Wciąż jest wiele, co musisz usłyszeć. Ta osoba nie powiedziała wszystkiego. A to, co nie jest powiedziane, staje się ciężarem. Nagromadza się, wrasta, pali w milczeniu. Są dni, kiedy budzi się zaduszona, z ciężkim sercem z powodu rzeczy, które chciała ci powiedzieć. Chwil, kiedy pragnęła być wysłuchana, odczuwana, widoczna w całości. Ale nie była. Albo była, ale niewystarczająco. Nie tak, jak potrzebowała. Nie tak, jak na to zasługiwała. I to nigdy jej nie opuściło. To uczucie, że została przerwana w środku swojej prawdy. Odeszłeś, nie słysząc tego, co nadal chciała wyjaśnić. Nie słysząc ciszy, która błagała o jeszcze chwilę, o więcej czasu, o więcej troski. A teraz to wszystko tam jest, zamknięte, otaczające jej serce jak nieustanne pragnienie. Wróć, ale wróć inaczej. Wróć z większą uwagą, wróć z chęcią, wróć w całości. Ta osoba zraniła się, czekając na ciebie. Czekając na powrót, który być może nigdy się nie wydarzy. Czekając, aż to zauważysz. Aż dostrzegasz to, co było wypisane na jej twarzy, a ty udawałeś, że tego nie widzisz. A wiesz, co jest najgorsze? Ona nadal czeka. Nie przez brak miłości do samej siebie, ale dlatego, że kochała cię częścią siebie, o której istnieniu nawet nie wiedziała. Przekraczałeś granice, przekraczałeś przyzwyczajenia, dotknąłeś miejsc, do których nikt nigdy nie dotarł. A kiedy ktoś dotyka tego miejsca, nie da się udawać, że to było mało. Ta osoba nie pragnie nowej miłości. Pragnie sprawiedliwej miłości. A nie ma nic sprawiedliwszego niż miłość, która znów się zaczyna, kiedy wciąż istnieje. Ale może się boisz. Boisz się wrócić i znaleźć wersję jej, która już cię nie rozpoznaje. Boisz się zrozumieć, że to teraz ty kochasz bardziej. Boisz się nie wiedzieć, jak zostać. A ona też się boi. Boi się upierać sama, czuć się samotnie, pragnąć sama. Dlatego oboje stoicie. Każdy po jednej stronie bólu. Cicho, zablokowani, czekając na znak. Ale kiedy wszystko, co zostało, to milczenie.
Nauczyła się czytać między wierszami. Zrozumiała, że nawet w twojej nieobecności była obecność, była chęć, były niedokończone sprawy. I dlatego wciąż to czuje, wciąż pamięta, wciąż drży. Stałeś się echem, tłem nieustannej myśli. A co jeśli, które nie odchodzi? Ta osoba już miała 1000 planów z tobą, o których nigdy nie wiedziałeś. Już wyobrażała sobie spotkania, które nigdy się nie odbyły. Już ćwiczyła całe rozmowy przed lustrem. Już pisała teksty i je skreślała. I za każdym razem, gdy to robi, jakby mówiła do samej siebie, może pewnego dnia to zrozumie. A jeśli ty zrozumiesz, będziesz pamiętać o wszystkim. Poczujesz to znowu. Będziesz pragnąć wrócić do czasu, który nie był idealny, ale był prawdziwy. Ona próbowała pokochać kogoś innego. Przysięgam, że próbowała. Ale nikt nie pasował z taką samą intensywnością. Nikt nie odczytał jej lęków tak, jak ty je odczytywałeś. Nikt nie wywołał uśmiechów z mroku tak, jak ty potrafiłeś. Bo to, co przeżyliście, nie ma kopii. Nie da się tego kupić, nie da się powtórzyć, tylko się to żyje. Raz. A jeśli nie z tobą, może nie będzie chciała już żyć z nikim innym. Ta osoba nadal nosi cię w sobie. Nosi cię w tym kącie serca, którego nikt nie widzi. W tęsknocie, której nie pokazuje. W pragnieniu, które zdusiła. Jest cała w milczeniu. Ale ma w sobie duszący krzyk, który cię woła. Nawet gdy ci nie pisze, nawet gdy cię nie szuka, nawet gdy mówi, że to koniec. A jeśli nie jesteś w stanie tego dostrzec, stracisz jedyną miłość, która wciąż była gotowa do nowego rozpoczęcia. Ty też to czujesz? Czy tylko potrafisz lepiej to ukrywać? Ona czeka. Nie z zależności, ale dlatego, że wierzy. Wciąż wierzy, że może, pośród tylu rozproszeń, wrócisz do tego, co prawdziwe. A jeśli nie wrócisz, przetrwa. Ale nie zapomnij, bo zapomnienie o tobie byłoby jak wymazanie własnej historii. A tę historię ona wciąż chce zakończyć z tobą, ale w właściwy sposób. Oboje patrząc sobie w oczy i mówiąc, tym razem nie odejdziemy. Ta osoba nigdy nie odeszła, tylko schowała się przed wszystkim, co wciąż czuje. Ale wszystko to wciąż tam jest, jeszcze, żywe, czekające, aż to zauważysz. Ta osoba chciała wysłać ci ten tekst, przesłać w środku nocy, bez wyjaśnień, po prostu dać ci go do przeczytania, poczucia, przyswojenia, ale nie ma odwagi, bo zna twoje milczenie. I już zbyt dużo cierpiała, czekając na odpowiedzi, które nigdy nie nadeszły. Mimo to Zostaje tam, trzymając telefon w ręku, myśląc, czy teraz by zrozumiał? Czy gdybym wysłała, czy by to zauważył? Ale kasuje, rezygnuje, tłumi i idzie dalej z tym węzłem utkwionym między gardłem a sercem. Jak ktoś, kto żyje stłumiony przez wszystko, co czuje, ale nie może tego powiedzieć, bo ta osoba wie. Wie, że jeśli jeszcze raz powie, może w końcu pęknie w środku, może nie wytrzyma więcej prób dotarcia do kogoś, kto tylko ucieka, a jednocześnie ty nadal jesteś jedynym kierunkiem, w który patrzy, gdy wszystko wydaje się zawodzić, gdy wszystko wokół traci sens. Nie rozumie, jak można być tak obecnym, nawet po tak długiej nieobecności, tak ogromnej tęsknocie, takim pustym uczuciu. To jakby twoje imię stało się stałym punktem na jej wewnętrznej mapie. Nawet bez lokalizacji, nawet bez pewności, nawet bez powrotu. Ta osoba ciągle czeka, ale już nie z tą samą dziecięcą nadzieją. Teraz czeka ze zmęczeniem, z taką wiarą, która istnieje tylko po bólu. Nie zapomniała o tobie i nie zapomni, bo zapomnieć to nie kwestia pamięci, to kwestia wpływu, a ty za bardzo się wbiłeś w jej życie. Były dni, gdy śmiała się, przypominając sobie was, a w sekundzie później płakała. Były noce, w których zapisywała twoje imię na ekranie, którego nikt nie widział. Z mokrymi oczami, z połamanym sercem. To nie jest przywiązanie. To nie jest dramat. To jest historia. To jest intensywność. Zostałeś w niej. Jak blizna, jak dobry trauma, jak coś, co wraca, gdy wszystko wokół wydaje się za płytkie. A najboleśniejsze jest to, że ta osoba wie. Wie, że jeśli teraz zapukałbyś do drzwi, otworzyłaby. Nawet ze strachem, nawet z dumą, nawet z otwartymi ranami. Bo to, co czuje do ciebie, nigdy nie miało obrony, nigdy nie używało zbroi. Zawsze było całkowite, bez ochrony, autentyczne. To ty, który nie umiał się tym zająć, lub nie chciałeś, lub nie zdawałeś sobie sprawy, jak wielką wartość miałeś w rękach. I może wciąż jest czas, albo może już jest za późno, tylko ty możesz zdecydować. Ale ta osoba wciąż jest tam, w głębi duszy, na powierzchni bólu, w przerwie między jedną próbą a drugą, by iść dalej. Ona próbuje, ale zawsze potyka się o to samo imię. Ty. Jeśli to cię wewnętrznie poruszyło, podziel się tym z kimś, kto potrzebuje nad tym pomyśleć. I to nie jest dramat. To tylko prawda. Prawda jest taka, że ona nigdy nie krzyczała, ale zawsze to nosiła. Tęskni za tobą nawet w tym, czego nie zdążyła przeżyć. W tym, co zostało przerwane, w tym, co pozostało w połowie, w tym, co miało być, ale nie było. I to boli najbardziej. Poczucie, że wciąż mogło być więcej, że wciąż jest I strach, by przyznać to sama, by być jedyną, która wciąż czuje, jedyną, która wciąż wraca do miejsca, które już nie istnieje. Ale może jednak istnieje. Może ty również wrócisz, nawet bez słów. Czy przeżyłeś coś podobnego? Opowiedz w komentarzach. Ta osoba głęboko oddycha, stara się być racjonalna, ale serce nie słucha i za każdym razem, gdy myśli, że to przezwyciężyła, nowe wspomnienie się pojawia. Sen, zdjęcie, zdanie, które wydaje się być napisane przez ciebie. I wszystko zaczyna się od nowa. Tęsknota, wątpliwości, ciche przerażenie. Już cię zablokowała. Już odblokowała. Już udawała obojętność. Już chciała do ciebie zadzwonić, ale zawsze wraca do tego samego punktu. Ty, nawet bez prośby, nawet nie zasługując, wciąż tam jesteś. W każdej części niej, która wciąż nie zrozumiała, jak kochać kogoś innego. I może to zająć całe życie. Ale nic nie zmaże tego, czym byliście. Nic nie odbierze tego poczucia, że to było prawdziwe. Że było większe niż jakakolwiek inna miłość w przebraniu, którą świat próbuje później wmówić. Ta osoba nadal czeka, aż spojrzysz w siebie i dostrzeżesz. Dostrzeżesz, kim wciąż jesteście. Jeśli to cię dotknęło, podziel się tym, napisz, co poczułeś, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę teraz.